Umarłam 22 listopada 1993 roku. To jedyne, co wiem o swoim życiu. Nie pamiętam swoich narodzin oraz życia. To normalne, gdy przekroczy się granicę życia i śmierci. Bóg odbiera wspomnienia. To czyni wszystkich równymi na tamtym świecie. Moja śmierć nie była ani bolesna, ani łagodna. Czułam się, jakbym pływała między galaktykami. W bezbarwnej przestrzeni nicości. Może od razu, a może po milionie lat zobaczyłam światło. Byłam w nieznanej mi przestrzeni. Coś jak pomieszczenie, w którym są tylko trzy ściany, a czwarta nie istnieje. Wokół krążyły twory, coś jak obłoki światła lub dymu bez żadnego kształtu, bez twarzy, bez kończyn. Zmieniały swoje kształty i kolory nieskończenie szybko i zwinnie. Ciężko to było nazwać kolorami, bo to nie jest żaden znany mi kolor, tylko coś zupełnie innego. Owe twory przemówiły do mnie. Nie był to głos. Nie były to fale dźwiękowe. To było coś jak kolory, wibracje i zapach jednocześnie. Nie wiedziałam czemu, ale wszystko rozumiałam. Rozumiałam, że mnie witają i jednocześnie boją się mnie. Od razu wyczułam pytanie. Pytanie, czy jestem od niego. Gdyby te wszystkie wibracje przetłumaczyć na ludzki język, imię jego by brzmiało El Satar Noir. Szatan. Pytali mnie, czy jestem od niego. Zanim odpowiedziałam, jeden z tworów wszedł we mnie. Przez ten ułamek sekundy, a może wieczności, poczułam wszystkie emocje i wspomnienia na raz. A potem pustka. Nie czułam nic. Poczułam się zmęczona i wyssana. Straciłam przytomność. Obudził mnie zapach. Wstałam. To było jak otchłań. Od razu wyczułam, czym jest to miejsce. To poczekalnia. Bezkresna przestrzeń. Wędrując, spotkałam jeden z tworów, który okazał się być moim strażnikiem. Poinformował mnie o rytuale przydziału. Rytuał przydziału, rytuał, który ma mnie przydzielić do jednego z 9 kręgów. Dwa z nich są niebem, krainą rozkoszy, nazywają się Ekoni i Mol. Trzy są czyśćcem, krainą poprawy, nazywają się Jepuk, Bichas i Jad. Cztery ostatnie to piekło, kraina wiecznego cierpienia, a ich nazwy to Zy, Uwi, Lewów i Kioł. Każda kraina posiada własne miasta, a władcą każdego jest anioł lub demon. Wyjątkiem jest Naj. To największe miasto i stolica, a władą nią sam Ojciec Bóg. Najgorszym miastem, w którym można żyć, jest Imotno, siedziba samego szatana. Wprowadzono mnie do wielkiej sali. Znajdowało się w nim 9 istot, niezidentyfikowanych tworów. Na środku leżały 4 miski z krwią i piąta z prochem. Bez ostrzeżenia wszystkie istoty podleciały do mnie i zaczęły mnie rozszarpywać. Wyrwali mi ręce i nogi. Wydłubali oczy. Wyjęli moje wnętrzności. Czułam potworny ból. A najgorsze, co mi czynili, było odbieranie wspomnień.
Z każdym ugryzieniem traciłam wszystko, co czyniło mnie człowiekiem za życia. Każda istota przylatywała i zabierała cząstkę mnie, a następnie wypluwała do jednej z pięciu misek. Gdy to się skończyło, poczułam się słaba. Nie posiadałam już resztek ziemskiego ciała, stałam się obłokiem, dymem, światłem takim jak oni. Tylko gorszym, brudszym. Nie pamiętałam nic, nawet swojego imienia. Patrzyłam na cztery zakrwiawowe miski. Najwięcej krwi znajdowało się w pierwszej misce. To nie była krew, tylko moje życie, moje uczynki i moje wspomnienia. Po chwili usłyszałam werdykt.